Dobra.
5 zł.
5 co? Dobra, dawaj, zapraszaj.
Trzeba cenić swojego slota.
Ja. Wypuścić Barabasza! <laughs>
Czekaj, jak się tu zapraszał? A, tu zaproś. Nikos. Pierwszy bąk, kurwa. Wszystko to.
Bo siebie kocham.
Bo masz mojego fiuta.
Bo ty mendo, to się nagrywa, chuju.
Aha, sorry. <laughs>
Dobra, znów grę, bo masz zatrzymaną. O, dzień dobry. I czy kim jesteś?
Dobry.
Rzuciłem bombę z prędkością sztukasa, raz a dobrze zabiłem grubasa.
<laughs>
Dobra, to co, kontynuujemy?
Tak, oczywiście. Dobra. Czyli 15 rozdział, jo?
Ja 15 rozdział, bo żeśmy to wszystko zrobili, tylko...
Jo.
Nie no, klucze chyba nie będziemy specjalnie aż tak szukać. Chyba że będą po drodze, co?
Ewę, no klucze też można, nie?
No w sumie...
Dobra.
Dobra, dawaj.
Odpala się.
Odpala się, odpala się.
Odpala się.
Odpala się.
Whisky, cola i tequila.
Z mlekiem, kurwa.
<laughs>
Kurde, mam za cicho te głosy.
No i dobrze. O to chodzi.
No, w sumie tak. Ogólnie tą swoją postać, tak szczerze mówiąc, tak bardzo oddaną zakonowi? Dobrze mówię?
No.
Temu zakonowi to mi się właśnie nie podoba. Właśnie jak jesteś im bardziej oddany zakonowi, tym bardziej możesz być wykorzystany na moje.
No to prawda.
No, przeważnie, kurde, tak jest. Nawet w filmach mi się wydaje nawet. Czekaj. Nie! A nie, dobra. Skrzynia. Dawaj te dusze. Po połowie. No nie. Ja nie lubię się dzielić. Ja się lubię, ale...
<laughs> Musisz.
A czekaj, jak tutaj wejdziemy? Idź tam w dół.
Czemu w dół?
No zobacz, chyba coś tam jest nawet.
A tam nic nie ma?
Znaczy tutaj chyba jest kontynuacja. Musimy iść wtedy w dół czy w górę? No na moje trzeba chyba iść.
O kurwa.
Co?
O. O, tutaj musisz tym. Strzelić tym, portalem.
No, a ty musisz to rozwalić rękawicą chyba.
Nie.
Tą skałę. O to, no jak to nie? No weź tego, rękawicę. Na G zmieniasz.
Tak, wiem.
O kurwa. Pomocy.
<laughs> Dobra, spadaj. Nie, to chciałem. Czekaj, jak się używał tych mocy?
No na G masz, nie?
Jeśli na G masz wybór. W ekwipunku.
No.
No. Czekaj, ślizg, blok. No jak ty masz to wybrane właśnie? Aha, dobra, E.
No. Nic. Dziwne.
Chyba coś innego trzeba zrobić. Nie, ale nie bez powodu jest ten portal tutaj na moje.
No on był też u góry, nie?
A! Hej! Ja wiem, co trzeba już chyba.
Przy spał. To.
Te kule chyba.
Mówisz?
No, na logikę, no. Tutaj coś jest? Czekaj, coś tu walnę. No tak, no jak nic, to trzeba właśnie takie ogniste kule walnąć. No, tutaj masz portal.
Aha, tam był, dobra, ja.
Tu też jest coś do rozwalenia. O, tutaj też jest... O! O, tutaj chodź wtedy. Kurde, brzmi jakbym dochodził, kuźwa.
Trochę.
<laughs> Kurde. Dobra, ho. No, żeś rzucił. <laughs> Jeszcze raz. O, i teraz tam musisz rzucić na dół, widzisz? Traf tam. O, i pięknie. I teraz zrobimy tak, ja biorę rękawicę.
To musisz skoczyć, nie? Żeby cię podbiło. Z rękawicą.
No, <laughs> nie tak. Jak podskoczyć?
No tu na tym, Patryk, tu masz rękawicę.
No.
Nie? Skaczesz i dusisz efekt tej rękawicy.
Aha.
Nie, ale nie tej.
Tak, wiem, to. O! No ale co mi da ten podskok?
No nie wiem, coś na pewno. Aha, mam tą. O.
A! Czaję. Tylko, jest tylko pytanie.
Teraz jak?
No na pewno nie tak. Czekaj, kurde.
Aha.
To się okaże, że jesteśmy takimi debilami, że to głowa mała, nie? Nie no, ale rzuć to tutaj, no bo jakoś, no trzeba jakoś zdobyć przecież te ogniste kule na moje, no.
No ja już ją zdobyłem jedną. Kurwa, aha, czekaj, moment.
A coś jest w ogóle wyżej, jak tak walnę? A weź ten portal właśnie, ten tam otwórz.
Który?
No tam, tutaj obok mnie. Może ta fala uderzeniowa coś da.
O kurwa.
<laughs> Co ty robisz?
Mam kulę mocy.
O, no to wykorzystaj ją ten, tam. Do tego obok.
Ej, tu coś jest jeszcze.
To, tu. O. O! O! Teraz tutaj, teraz będzie git. Teraz weź tutaj rzuć, nie? Ja tutaj idę. Musisz jeszcze jeden portal walnąć tutaj.
No, ale ja mogę tylko dwa mieć, tak? Ten.
No to tutaj, nie, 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 tu, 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 tu!
O, dobra, tamten się zamknął.
Ej, no kurde, tamte się... Tutaj musisz rzucić. Ej, czemu on nie działa?
Który?
Nie no, bo patrz. No patrz, jak ja tam wrzucę, to on... Lol. Ej, why?
O, jestem!
Jaki... Jak? Ja nie mogę, cały czas mnie tam... Lol.
Musisz, zanim wskoczysz, musisz dwa razy na spację i shift. I wtedy cię tak wyrzuci mocno.
Aha, dobra, ten pod... Tak, gówno w dupie gdzie.
Patrz, otworzę ci, kurwa.
No zobaczysz na nagraniu, jak to wyglądało, nie? Ja praktycznie mogę skakać jak na trampolinie.
Patrz, ci pokażę. Chodź.
No.
Pa. O.
No ja właśnie tak zrobiłem, tylko mnie to tam cofa. Zobaczysz na nagraniu, co ja ci będę mówił, no.
Dobra. <laughs>
Ja sam jestem, kurde, akurat...
Co?
Sam jestem ogólnie zażenowany tym, że to tak zadziałało.
Otworzyłeś coś?
Chyba tak. O kurde, ty. Czekaj, tutaj jeszcze nic nie rób. Kurde, bez kitu wyszedłem z wprawy tej gry. W tej grze. Czekaj, czekaj. A bo dobra, strzel. No w beczkę tą. Kurde, się bawi. Masz, kurde, this is Sparta.
This is portal. This is ponton.
This is Sparta.
O. Tego. Kurwa.
Co? Co tego? Ten tego?
O, mam.
Ja też mam. Hopsasa, tralala, buguje się jakiś ptak czy jakiś potwór. O kurde, ty, zaraz zdechnę.
Dobra, bez kit. O.
Ej!
Sorry. O.
O, dzień dobry. To obiadek? Dziękuję. O kurde, ty! Co jest? Czemu on w ogóle nic nie robi, ty? <laughs> Ja mu Spartę zrobiłem.
Dobrze.
No też nie mogę ruszyć jak coś.
Ja się otworzyło chyba u góry.
No tak, no. Czy ja mam jakieś umiejętności? Kolekcja, dziennik, zadania? Nic. A to co? O shit! Nie! Ej, przeżyłem.
Sorry?
No. Klucz zdobyłem. <laughs>
<laughs> Kurwa, to jest skąd oni przyszli?
Nie mam pojęcia. Wiem tylko jeden, że jesteś...
Teraz nie wiem.
Wiem na pewno, że jesteś tutaj potrzebny.
Aha.
Żeby była interakcja. No właśnie tu.
Idę.
O tutaj.
Gdzie mam iść?
No tutaj, gdzie ja jestem. Patrz, widzisz? Tu. No nie! <laughs>
O kurwa, co ja robię?
Ty też popełniłeś ten błąd. Gdzie ty idziesz?
No to klucz.
Aha, bo ty też klucza musisz usunąć.
No.
Po Molochu znajdziemy Lucyfera?
Bez względu na skutki, Moloch musi poznać swoje miejsce.
To jest...
Żaden demon nie powinien mieć takiej mocy.
Wiesz, przeżyliśmy to i owo, skopaliśmy wiele tyłków, mieliśmy do czynienia z artefaktami, nekromancją i demonami. Ale to? Niezła zabawa.
Chyba masz rację.
Chyba masz rację.
Uśmiechnąłeś się? <laughs> Widziałem, wojno. Powiem wszystkim.
Myślałem o rozłupywaniu Molochowi czaszki na pół. Nie wyobrażaj sobie.
<laughs> Na zdrowie.
Dzięki.
Koronawirus, koronawirus.
Ja mam coś lepszego, Patryk. Pamiętasz Ebola?
<laughs> Ja pierdolę. Weź, cicho.
Ebola!
Live!
Grejfari Ebola Pasza.
Krajftary? Ja myślałem, że Lifetary to było.
No nie wiem, już nie pamiętam.
Krajftary, bo napaśli na chuj. Co? <laughs> Ja pierdzielę. Ja to muszę dodać chyba 18+ tutaj. Ale dobra, zrobię.
No jak najbardziej.
Jeszcze jak?
To, o kurwa.
<laughs> Wąchaj wora.
No tak, typowy ja.
O, dobra. Czekaj, ja tu pauzę zrobię. Dobra, kontynuuję.
Dobra.
Co jest? Legion...
W sensie ja poszedłem, patrz. Poszedłem tylko tu i nagle jakiś kurwa Legion Bełt. Coś tam, dobra. Nie wiem, jakiś boss gdzieś
Bełtomiot.
był to. O kurwa.
O, aha, dobra. Mister ten. Mister CKM, o kuźwa. <laughs> To mi pizgnął.
O kurwa, ty. On ma tego.
Co, działko?
Piwo.
Ła! Znowu mnie nie ma. <laughs> Kurde, ja jestem baseballem, czy co? O shit.
O kurwa. Potione, pamiętaj.
Tak, pamiętam.
No, teraz.
Ej, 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 ja byłem przez chwilę pomocy.
Dobra, kurwa, moje działko lepsze.
Ej, czekaj, kurde, jak to się odpala?
Na C.
Fuck, pomóż mi. <laughs> No pomóż mi.
Zabiłem. Aha.
<laughs>
Kurwa, ty, nie mogę się ruszyć.
Jak uciekł. O, dzięki. Kurde, zabiłeś go, a ja chciałem go akurat go walnąć już.
Wybacz.
Wybacz, kurde, za to dostałem, za to poczułem się jak piłka w baseballu, nie? Odbił mną, kurde. Albo jak w...
Tutaj trzeba skoczyć. Tutaj trzeba skoczyć do tego.
Ta? Jakoś nie wierzę.
<laughs>
<laughs>
O kurwa.
Czekaj, gdzie teraz tam? Kurde, w tą stronę. A czekaj, coś jest na górze, czy nie? Coś jest na górze.
Co?
No. <laughs> Jak na krawędzi. No. Co się dzieje? <laughs> Ej. O.
O kurwa.
Zbugowałem się. Tędy. Dyn, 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 dyn.
Nie przerywaj przemowy! Była bardzo przekonująca.
No nie mogę tu wejść.
O kurde, o kurde.
No nie mogę. Zabiję się.
O kurde, no ja się już zabiłem. Co jest? Czemu ty latasz? A nie, to nie ty.
Jak ja mam wejść tam do góry? Jak ty tam weszłeś?
No normalnie.
Aha. No nie da się normalnie. Jak ty tam weszłeś?
Ja pierdzielę. Serio? Teraz musisz poczekać, aż ja się odrodzę. Za 5, 4, 3, 2. Gdzie ty w ogóle <laughs> jesteś, ty chłopie? Ja pierdzielę, ty. Tu. Patrz. Widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Nie.
Wchodzisz tu, <laughs> Patrz tu. Idziesz tu. Odwracasz się.
Aha.
No ja pierdolę, a ty byłeś tutaj, na dole.
No.
Ja pierdolę. Chyba jesteś trolem. No zmieniaj to, kuźwa. O Jezu.
No i czy... Aha.
<laughs> Ja, jeszcze jednak nie. Jednak impreza, jednak grzybobranie się przedłużyło. Ej, tu jest jakiś boss. Trzeba go zabić.
Ja muszę sobie zmienić tego.
Aj, ze mnie zabij. Fuck. Ej, on robi ten. Kołowrotek. Weź mi pomóż. Jak możesz.
Kurwa, akurat jesteś obok niego.
<laughs> Się zbugował ogólnie. No i chuj.
Kurwa, zamiast tobie pomóc, to mi się wcisła animacja, wiesz.
Dobra, nie, zaraz rage'a włączę. Zostaw mi go! Chcę zobaczyć, czy on będzie miał takie same finishery, czy co innego. Ja przecież gdzie ja jestem? Ty gdzie, bez kitu, gdzie ja jestem na samym początku? Ja pierdzielę, bez kitu, żeby tutaj checkpointa walnąć, to... A dobra, to klasyczna animacja.
No.
Dawaj to.
Classic in Fantastic.
Znaczy plastik.
O, tu jest tego.
Co?
Moneta była tu.
O, biorę. I to na dole jeszcze wezmę. I.
No kurwa.
Coś tam jeszcze jest, czy nie ma?
Ta, przejście.
I mapa chyba.
Fakt. Gdzieś tam jest. No.
No tam widzę na tym. Na radarze, czekaj, gdzie jesteśmy?
Tutaj jest.
O!
Kurwa.
<laughs> Dobra, co tam w tej mapie? Coś nowego? O, pokazuje nam, co jest jeszcze.
Mhm.
Tu w oddali, także gites. Ej, można, ej, może da się tak wejść. Ty, czekaj, zobaczę. Nie, nie da się.
A, fajnie.
Co?
<laughs> Wyjebałem się. Za wolność. O.
Zgod. <laughs> I lecę. <laughs> Nie no, być kur... Zniszcz struktury. Okej, dobra. <laughs>
Z buta wjeżdżam.
Z buta wjeżdżam, z miecza wjeżdżam. Albo z mieczem wjeżdżam bardziej. O ty kurdi! Oj. Radiowozy na sygnale pędzą poprzez noc, a my razem w ciemnej knajpie gramy koncert. Oj. O, tu coś jest. Siemanko! O, klucz.
O.
Dlaczego musisz wszystko udziwniać?
O kurde, ale reakcja łańcuchowa. Albo w sumie nie. O, ty ja ci kurwo dam.
Zostaw to na bossa jakiegoś.
No właśnie teraz to wyłączam. Może przesadziłem. Co? O, osiągnięcie dostałem. <laughs>
To
Znieść 10 struktury maszyny.
jest jedyne osiągnięcie w twoim życiu. <laughs>
Nie, jest jeszcze w tym dniu jest jeszcze osiągnięcie Deus Vult.
Patryk nie zrozumiał żartu.
Zamknij mordę.
Kurwa.
Pff, poleciał.
Aha, tu nic nie było.
<laughs> Ja to myślałem, że chciałeś mi ukraść to. No, witam. <laughs> I żegnam.
<laughs>
Mercedes Vito, Mercedes żegno.
O!
O.
Czekaj, zobaczę, co tam na mapie. O, coś jest ciekawego tutaj. Że niekoniecznie akurat tu, gdzie my jesteśmy, ale dużo jeszcze ominęliśmy wcześniej.
O.
O, dzięki. Kolejna moneta. No otwórz to. Ja jestem takim grubasem, że to ja muszę miażdżyć nogą, nie? A ty musisz, kurde, strzelać. O kurde, ty. Ole, o shit! Nie! Zginąłem. <laughs> Dobra, trzeba brać pod uwagę to, że tam, gdzie masz tych dużą ilość beczek, to może się zawalić.
Zobacz.
A zwłaszcza jak jest takie kruche deski. Się kruche deski, takie porozwalane deski. Czekaj, może go zrzucę. Czekaj. Czekaj.